The Rolling Stones w Radiu Opole w tej chwili 16,5 minuty po godzinie 9. A w naszym studiu unosi się przepiękny zapach i ten zapach wysyłamy naszym słuchaczom. Proszę sobie <laughs> wyobrazić.
Proszę Państwa, będzie tak troszeczkę w audycji u nas tutaj w studiu jak w Omanie. To jest takie miejsce, do którego nasz gość Mariusz Łapot bardzo lubi jeździć. Dzień dobry, Mariuszu, witamy
Witamy cię
Dzień dobry, witam
serdecznie.
serdecznie.
serdecznie. Salam alejkum.
Na co dzień komandor Jacht Klubu Opolskiego, ale też podróżnik
Tak, na co dzień rozmawiamy o mistrzostwach świata ostatnio, katamaranów, które będą w lipcu, 11-17 lipiec, ale w tym momencie na tym kończymy, jeżeli chodzi o katamarany.
katamaranów, tak. No właśnie, słuchaj, ty jesteś taką osobą, która lubi, jak jest u nas zimno, to wyjeżdżać tam, gdzie jest trochę cieplej jednak mimo wszystko.
No i dobrze.
I takim miejscem, do którego chętnie wracasz, jest Oman, bo tam już byłeś kilka razy, tam już masz swojego krawca nawet, z tego co słyszałem. <laughs>
Może tak, no kilka lat temu po raz pierwszy w Omanie. Oman, no, dla większości z nas kraj dziwny, egzotyczny, szczególnie parę lat temu, gdzie mało kto wiedział w ogóle, co to jest za kraj, zamknięty. Parę lat temu otworzył się na turystykę. Kraj o powierzchni mniej więcej Polski, a mieszka tam około 4-5 milionów mieszkańców, czyli znacząco mniej niż u nas, ze względu na to, że większość kraju to pustynia. To mimo wszystko pustynia.
No właśnie, trudno tam zakładać osady.
Trudno zakładać osady, ale są. Kraj, który tak naprawdę, słuchajcie, no, w roku 70., gdy sułtan Kabus ibn Said, dokładnie jego imię, przejął władzę, bardzo, bardzo delikatnie po prostu zrzucił ojca z tronu. W tym czasie były tam niesnaski wojny, ponieważ to wcześniej była kolonia brytyjska. On w roku 70. przejął władzę. W roku 70. było 14 kilometrów dróg na całym obszarze no, takich typowych utwardzonych.
Tylko.
14 kilometrów?
Tylko 14 kilometrów dróg i był jeden szpital w Maskat, w stolicy.
Tak, tak. Mhm.
Także na całym obszarze, wyobraźmy sobie w Polsce jeden szpital. Tragedia. I tam niestety tak było. Sułtan Kabus po odkryciu ropy, no to wiadomo, wiatr w żagle. Zaczęło się to rozwijać. Naprawdę kraj zaczął się bardzo poważnie rozwijać do takiego momentu, że doszli do wniosku, że jednak otwierają się na turystykę. Szczególnie rejon zachodni, na granicy z Jemenem. Wiemy, że w Jemenie aktualnie jest wojna i jest tam niestabilnie, ale w ogóle nie ma to wpływu na Oman.
Mhm. Nie czuję się tego, jak się tam podróżuje.
Naprawdę nie, w ogóle się tego nie czuję. Oman jest krajem naprawdę bardzo bezpiecznym. To za chwilę mogę parę przygód opowiedzieć, bardzo, bardzo fajnych. Także otworzyli się i ja byłem chyba w tym pierwszym rzucie takich turystów, którzy tam pojechali na wtedy zorganizowaną wycieczkę. To, że zorganizowana, my najczęściej jak jedziemy nawet na zorganizowaną wycieczkę, to za chwileczkę samochód na 3-4 dni i zaczynamy jeździć.
I w sposób niezorganizowany sobie sami.
Tak, zaczynamy zwiedzać, zaczynamy czytać, Przed przyjazdem do Omanu już kilka takich pozycji, których nie ma dużo, ale ciekawych pozycji przeczytałem, więc już głowa była pełna. Wcześniej byłem w Afryce Północnej, w krajach Egiptu, Tunezji, które wszyscy znają, Maroko, ale to nie ma porównania.
Mhm, mhm.
To jest inna bajka. Półwysep Arabski to są inni Arabowie. To naprawdę jest inny świat. To są inni ludzie, całkiem inaczej podchodzący do turystów.
No tak, bo to właściwie wiesz, Oman był dla ciebie atrakcją, ale także ty byłeś atrakcją dla Omańczyków, podejrzewam.
Skoro właśnie otwarci są, o to chodzi, tak, na turystykę raptem no, od kilku
Biały człowiek nagle.
Słuchajcie, no biały człowiek, czyli ja wpadłem na pomysł, jedziemy do miasta, jedziemy do parku, który oczywiście ufundował sułtan Kabus.
lat.
Piątek, Dzień Święty, więc mnóstwo ludzi, mnóstwo stricte Omańczyków, muzułmanów, Hindusi, Filipińczycy, jest ich bardzo dużo, bo tak się określa, że mniej więcej połowę ludności stanowią ludzie przyjezdni z Pakistanu, z Indii, z Filipin, z Kenii, z Tanzanii. Oni tam po prostu pracują i też im się chyba dobrze żyje, bo ten kraj jest taką destynacją, którą oni bardzo często wybierają. No i wchodzimy do tego parku, słuchajcie. No kilkaset ludzi, na pewno, duży obszar.
Mhm.
I zaczęli nam robić po cichu zdjęcia tam z ukrycia, <laughs> słuchajcie, telefonami. No, moja żona, tak, byłem z rodziną, byłem z żoną, byłem z moimi synami, z trójką moich synów.
Wam to znaczy, bo byłeś z rodziną, właśnie.
Moja żona jest blondynką, w rozpuszczonych włosach, oczywiście ubrana tak, żeby <clears throat> nie wzbudzać mimo wszystko jakichś niepotrzebnych emocji, ale sam fakt, że chodziła z rozpuszczonymi włosami, blond, no powiem szczerze, wśród kobiet no wzbudzała ogromne zainteresowanie.
Twoja żona jest blondynką chyba.
Tak chodziłem z boku, mówię, kurde, czemu one się na mnie nie patrzą? Na to moją żonę. <laughs> Także wycieczki, bo lubię tak, czasami sam, pach, idę w miasto.
Aha, aha.
2-3 godziny, słuchajcie, 2-3 godziny po centrum Salali. Żadnego Europejczyka. Byłem jedyny. Mijam ludzi właśnie z Bangladeszu, z Indii, z Kenii, ale co jakiś czas Omańczyk. Część z nich, oni białe dyszdasze, właśnie kumy, tacy dystyngowani.
Za chwilkę wytłumaczymy, cóż to jest.
Za chwilę wytłumaczymy, co to jest. No niektórzy patrzący prosto przed siebie, nie zwracający uwagi, ale część zaczepiająca wzrokiem, bo oni są bardzo przyjaźni, ale są tacy troszeczkę nieśmiali. Ale wystarczyło pozdrowienie, salam alejkum, kajfa hala, jak się masz. I zaczynała się rozmowa. Zaczynała się rozmowa i w pewnym momencie jeden z ludzi mówi, a skąd jesteś? No, z Polski. A, Polska, Warszawa. No słuchajcie, Omańczyk Wcześniej ja jadąc do Omanu nie miałem żadnego pojęcia, że Maskat to jest stolica Omanu.
O, niesamowite.
Nagle rzuca mi czymś takim. No coś niemożliwego.
Na drugim końcu świata takie oto przygody. Do rozmowy wrócimy za moment, 22 minuty po godzinie 9. Dzisiaj w naszym studiu doświadczamy aromaterapii. Kadzidło się pali, piękny zapach. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemny.
Oryginalne, piękne, prosto z Omanu, proszę państwa.
Ale właśnie, musimy naszym słuchaczom wyjaśnić, co wy macie na głowach. Białe czapeczki w czarne wzory.
Białe czapeczki w czarne wzory to kumy, kuma się to nazywa. To jest taki naprawdę typowo omańska czapeczka. Już praktycznie na Półwyspie Arabskim tego typu czapek w takiej formie się nie spotyka. Dodatkowo do tego jeszcze dishdasha, czyli biała.
Ale miałeś przyjść w diszdaszy. Czemu nie przyszedłeś w diszdaszy?
<laughs> Wzbudziłbym zbyt duże zainteresowanie, <laughs> myślę.
Dishdasha to jest taka abaja trochę, czy...
Tak, no, abaja to bardziej u kobiet, bardziej z galabiją, czyli taka długa suknia, no, porównywane z naszym ubiorem księży, tak.
Aha. Mhm.
Więc coś takiego, uszyłem to sobie w Omanie akurat.
Jesteś wysokim człowiekiem.
<laughs>
Właśnie, tam wysocy są mężczyźni, czy niżsi od ciebie? Czy był...
Różni, ze względu na to, że Oman tak naprawdę to jest taka troszeczkę mieszanka też kulturowa, ponieważ no, część tych ludzi pochodzi na przykład z Zanzibaru, z Tanzanii. Ze względu na to, że Zanzibar to była kiedyś wyspa należąca do Omanu. Więc Omańczycy wyglądają typowo jak Arabowie, ale spotyka się też Omańczyków, którzy wyglądają jak rdzenni mieszkańcy Tanzanii czy Kenii, ale są to Omańczycy. Można powiedzieć, że ta przeciętna jest taka, że są dosyć, dosyć wysocy. Jeszcze tym bardziej, że oni chodzą tacy właśnie prężni, wyprostowani,
Wyprostowani, dumni, dumni,
Prostowani, dumni tacy, tak.
dumni tacy.
tak jest. Chodziłeś w diszdaszy po Omanie?
Miałem okazję ubrać disdasze i chodzić troszeczkę po Omanie, ale jakoś tak <laughs> czułem się nieswojo. Nie wiem, czy no, nie zraziłbym ich, mimo że mówili, że to nie jest to problem.
No właśnie, rozumiem.
Fajny ubiór ze względu na te właśnie pogody, jeżeli jest gorąco, chociaż w tym okresie, gdzie my byliśmy, to w okresie zimowym u nas temperatury w granicach 30 stopni, to jest do wytrzymania.
Bardzo przyjemnie.
Bardzo przyjemne. Polecam ten okres ze względu na to, że no, wtedy można zwiedzać, tak? Można wypożyczyć samochód, pojeździć, na przykład w Salali, zwiedzić całą Salalę. Tam jest meczet oczywiście sułtana Kabusa. Wszystko tam jest sułtana Kabusa. Jest tam letnia rezydencja sułtana Kabusa. Obok suk, najstarszy suk w Salali, suk Al-Hafa.
Czyli bazar.
Tak, bazar, gdzie no tam naprawdę, słuchajcie, no to co my tu czujemy, to jest jeszcze nic w porównaniu do tego, co tam się dzieje, bo my tak naprawdę czujemy Oibanum. Mamy święta, więc no, słynne złoto kadzidło mirra.
Nie do końca wszystkim chyba się dokładnie to kojarzy. No, złoto wiadomo, mirra też wiadomo, ale kadzidło bardzo zbliżone do mirry. To jest troszeczkę inne drzewo. Drzewo to jest nacinane i wypływająca żywica jest zbierana. Na tą chwilę tak naprawdę to tylko Oman, troszeczkę drzew w Somalii, trochę na Półwyspie Indyjskim i to jest nie ma tego zbyt wiele, to są drzewa, które mają po kilkaset lat.
Czyli nie ma tego zbyt wiele w tej chwili już. Mhm.
Bardzo trudne w utrzymaniu, w uprawie. Na to trzeba w ogóle w Omanie mieć koncesję. Także to jest reglamentowane <clears throat> w jakiś tam sposób, że byle kto się tym zajmował nie będzie, to z dziada pradziada przechodzi po prostu.
Oman pachnie kadzidłem i o tym będziemy jeszcze rozmawiać po wiadomościach, w tej chwili 28 po dziewiątej.
Ona i on.
I wracamy do Omanu, do krainy kadzidła. U nas też w studiu dzisiaj <laughs> kraina kadzidła naprawdę bardzo pięknie pachnie i przypuszczam, że będzie pachniało do wieczora. No i właśnie, ja zajrzałam, przygotowując się do programu, na jeden z blogów, który poświęcony jest temu krajowi. No i tam jest napisane w ten sposób. W Maskacie, stolicy sułtanatu Omanu, wita nas przyjemne ciepło, doskonale niebieskie niebo, słońce i zapach. Pachnie, gdy na ulicy mija nas mężczyzna w długiej białej diszdaszy. Pachnie, gdy pytamy o drogę. Pachnie, gdy jedziemy mikrobusem.
Wszędzie pachnie, Mariusz, to prawda?
Tak. Kadzidło to jest jeden z elementów, ale jest tam mnóstwo takich preparatów, no, moim zdaniem troszeczkę takich wynalazków, kora w różnych konfiguracjach, jeżeli chodzi o zapachy w różnych olejkach, to różany, to jakaś lawenda i tak dalej. Jeżeli wchodzi się na suk, czyli ten targ w Omanie, to naprawdę no, można zwariować. Można zwariować, bo jest tego tak dużo. Jako ciekawostka oni używają na przykład kadzideł lub właśnie tej kory nasączonej do okadzania się. Mężczyzna, szczególnie jeżeli wychodzi na jakąś uroczystość, odpala taką kadzielnicę, wyobraźmy to sobie, stoi kadzielnica, on w tej diżdaszy staje nad tą kadzielnicą i przez parę minut stoi i cały jest nasiąknięty,
I się okadza.
Pachnie, pachnie.
okadza się. Kobiety, że nie mają na to tyle czasu, to po pierwsze, a po drugie, no muszą pachnieć lepiej i dłużej. One zostawiają suknię po prostu nad taką kadzielnicą i ta kadzielnica okadza tam czasami przez pół godziny, 45 minut taką
A.
Ale czekaj, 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 jak to kobiety nie mają na to tyle czasu?
suknię.
Przecież zawsze jak wychodzimy gdzieś na imprezę, to wiadomo, że żona się musi dłużej przygotować niż mąż. Mąż wkłada garnitur i wychodzi po prostu, jest gotowy.
Bo się nie okadza, bo się nie okadza.
Bo się nie okadza, bo nie chodzi przynajmniej raz w tygodniu do fryzjera, do barbera, żeby przyciąć bródkę, która jest po prostu nienaganna.
Niestety. <laughs>
I w czwartek przed Dniem Świętym, no tak musi być.
To jest kraina kadzidła, czyli niewykluczone, że mędrcy ze wschodu właśnie to kadzidło z Omanu przynieśli dzieciątku.
Tak.
Tak?
Mówi się o tym, jest o tym legenda i Omańczycy się bardzo tym chwalą, ze względu na to, że Jezus w ich religii jest prorokiem i to dosyć ważnym, więc oni o tym głośno mówią, że tak było, ponieważ myślę, że mogło tak być.
Zabrali to kadzidło, które kiedyś miało wartość, słuchajcie, złota. Kilogram kadzidła kosztował tyle, co złoto.
Mhm, tak jest.
Więc ten kraj był miodem i mlekiem płynącym przez lata.
Mm.
Jest nazywany krainą tysiąca fortów, ze względu na to, że jest mnóstwo fortów przy samej Salali, w Taka, w Mirbat są przepiękne forty, słuchajcie, coś niesamowitego, bo myśmy tam szczególnie parę lat temu, jak byliśmy pierwszy raz, można było wszystkiego dotknąć, można tam było usiąść na tym łożu, gdzie tam ktoś spał, żeby poczuć, jak to wygląda, wziąć tą każdą broń praktycznie do ręki, zrobić sobie z tym zdjęcia, pooglądać, więc no całkiem inaczej to wygląda. Tych zabytków jest od groma. W Maskat, słuchajcie, wielki meczet sułtana Kabusa, budowany przez wiele, wiele lat. Minarety, 5 minaretów, czyli filarów islamu, najwyższy ponad 90 metrów. Na podłodze dywan, największy dywan na świecie. Przez 4 lata tkało go 600 kobiet. Także wyobraźmy
Ojej.
Mhm, mhm.
sobie, jak to wygląda na ścianach, jeżeli już malowidła, wiadomo, że ich jest niewiele, ale jeżeli już malowidła, to malowane z farbą, z dodatkiem drobin złota, więc to się wszystko po
Złota. Mhm.
Musi być na bogato.
prostu świeci. No, musi być na bogato. To cały Półwysep Arabski tak naprawdę, tam jest wszystko największe.
Mariusz, ale tam właśnie, tam się te kultury zderzają, prawda? Bo tam chrześcijanie również są.
Tak, tam są chrześcijanie, około 6% w Omanie to są chrześcijanie. Oni tam żyją w zgodzie, tam naprawdę nie ma problemu. Jeżeli ktoś ma ochotę pójść do kościoła, oczywiście nie jest to potężna budowla, ale jeżeli ktoś chce pójść do kościoła chrześcijańskiego, to oczywiście ma taką możliwość. Są tam Hindusi.
Nikt nikomu nie zabrania.
Nie, nikt nikomu nie zabrania. Jest jedyne obwarowanie na zasadzie takiej, że no nie można chodzić po mieście i namawiać, a to przejdź na chrześcijaństwo, tak?
Czyli nie wolno agitować po prostu.
I to tak, nie wolno agitować, ale tak, to naprawdę żyją obok siebie i żyją jakby w zgodzie i w szacunku i
W zgodzie.
To chyba jedno z niewielu miejsc na świecie, gdzie tak jest, gdzie ta religia nie ma jakby wpływu na takie normalne życie.
naprawdę się w ogóle... Słuchajcie, wiecie co, no nie do końca, bo to tak mi się wydaje, że ten Półwysep Arabski to ma to w sobie, że mimo wszystko jest tam dosyć luźno, ze względu na to, że w samym Dubaju rdzennych mieszkańców to jest niecałe 10%, także, a w Omanie to określa się gdzieś tak, w Omanie to mniej więcej pół na pół, tak to
Nie do końca, bo... Mhm. Tygiel prawdziwy. Mm.
Czyli trochę rozbijamy te mity, gdzie nam się, powiedzmy, Półwysep Arabski i ta kultura kojarzy raczej z takimi bardzo restrykcyjnym podejściem do religii.
wygląda. Tak, oczywiście.
Bardzo fanatycznym.
W kwestii bezpieczeństwa naprawdę, słuchajcie, no, sytuacje takie, że szliśmy na nurkowanie, to oczywiście można nurkować. Nie jest to morze czerwone, ale też bardzo sympatycznie, profesjonalni nurkowie, profesjonalne szkoły. Zostawiliśmy nasze dzieci na brzegu w takiej formie daci, coś tam takiego stało. Nasz przewodnik mówi, no to spokojnie tutaj chłopaki mogą się schować przed słońcem. Wyszliśmy po jakichś 45 minutach. Biega Omańczyk, taki już starszy pan, oczywiście w białej diszdaszy, biega dwóch Hindusów, którzy coś tam robią.
Podchodzimy, on nas zaprasza, kawa, herbata, cokolwiek, daktyle.
Mhm, mhm.
Wchodzimy tam do środka, gdzie już nasi synowie już tam siedzą, już są już goszczeni, już są daktyle, jest woda, słuchajcie. Wchodzę, coś w formie takiego budynku nieotynkowanego, ale żadnych drzwi, żadnych okien. Na ścianie potężny telewizor, łóżko zasłane tylko folią, żeby tam piach na to nie leciał. I to jest tak otwarte. On nas zaprasza i mówi, że jakbyśmy tu kiedyś na nurkowanie przyjechali, to ten dom jest otwarty. Słuchajcie, chłopaki już wiedzą, tu jest zawsze woda, tu są daktyle, tu jest... No, tam to tak wygląda, naprawdę.
Gościnność, po prostu gościnny naród.
Bardzo gościnni, szukają tego kontaktu. Ja 3 wieczory w tym pierwszym wejściu rozmawiałem z Alim. Ali to był taki kurator oświaty w tamtym rejonie. Rozmawialiśmy naprawdę o wszystkim. Wiedział nawet, w pierwszym kontakcie wiedział nawet, że no, Jan Paweł II to był Polak.
Mariuszu, wrócimy do tej rozmowy, bo to jest dopiero początek opowieści o Omanie.
Mariusz, może tak godzinami. Rzeczywiście są to ciekawe opowieści, bo kraj sam w sobie jest bardzo ciekawy, no i ludzie, którzy tam mieszkają.
Bo na przykład już też wiemy, że trzeba uważać na wielbłądy, ale o tym następnym razem. <laughs> Bardzo dziękujemy.
Jadąc samochodem.
Bardzo dziękujemy ci za wizytę w studiu, dziękujemy ci za te opowieści, no i dziękujemy za ten przepiękny zapach
Dziękuję również.
Przepiękny zapach.
w studiu.
Wesołych świąt.
Wszystkiego
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
dobrego.
Wszystkim wesołych świąt. Pozdrawiam.